Nim przejdę do materiału, taka mała ciekawostka. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ma wejść nowa norma emisji spalin Euro siedem. Już teraz mówi się, że mają powrócić trochę większe pojemności silników. Wiecie, jak to interpretować? Prosto. Prawdopodobnie już na tyle motoryzacja została wydojona z pieniędzy, że można zająć się już teraz inną branżą. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No nie ukrywajmy, ostatnio głośno w mediach jest już, można powiedzieć, że o kultowej beczce Mercedesie z osiemdziesiątego drugiego roku, który zawstydził niejednego nowego suwa, pokazując, że może nie emitować tyle szkodliwych substancji do atmosfery, co niejedno nowe auto. Zatem o co chodzi? Prawie czterdziestoletnia beczka kontra nowe samochody. No media się rozpływały. Znalazłem to najpierw w mediach polskich, później zacząłem szukać w oryginale, w przekładzie niemieckim, no i mam pewnego rodzaju argumenty. Owszem, podjarałem się tą beczką, mam tego świadomość, ale też postaram się na to spojrzeć z dwóch stron. Oczywiście miejmy świadomość, że jeszcze przed parunastu laty dla nas najważniejsze były testy bezpieczeństwa, pięć gwiazdek, no ale to się stało już nudne, no bo większość samochodów te pięć gwiazdek otrzymywała, więc zaczęliśmy skupiać się na ekologii. Tak wiem, trochę trywializuję, ale poniekąd jest w tym wiele prawdy. No i zaczęło się śrubowanie producentów. No to, żeby podejść do tego śrubowania, e, fanklub Mercedesa beczki W sto dwadzieścia trzy postanowił wziąć poczciwą beczkę osiem dwa rocznik, silnik o oznaczeniu dwieście czterdzieści D, przebieg około trzystu tysięcy kilometrów na ścieżkę zdrowia e, i sprawdzić ją według standardów emisji spalin W L T P. Nie jakieś tam domowe, przygarażowe emisje, tylko normalnie z podpiętą aparaturą. Z jednej strony były to testy stacjonarne, z drugiej strony były to testy mobilne i z tego została wyciągana średnia. Zastanawiam się jedno, jak oni wpięli się w gniazdo O B D, bo tam ciężko do końca takie znaleźć, ale przynajmniej nie oszukiwali na emisji spalin, jak to niektóre koncerny później gdzieś tam robiły, więc powiedzmy, że było to miarodajne. No i okazało się, że zaskoczyły. Nie jednego. I o co tutaj chodzi z tym lobby ekologicznym? Zaraz Wam na to szerzej odpowiem i postaram się znaleźć balans między tym taki, wiecie, uczciwy. Dobra, jakie są wyniki beczki i jak to wszystko e, interpretować? No w pierwszej kolejności powinniśmy zacząć od emisji dwutlenku węgla, bo to wiecie, e, jest taki standard, no ale teraz bardziej modne są N O X-y, tlenki azotów, na których nie jeden koncern poległ podczas testów i musiał gdzieś tam elektronikę swoją wspomagać, żeby jakoś przejść przez te testy. Beczka średnio uzyskała osiemset czterdzieści pięć miligramów. No mówmy się szczerze, to nie jest żaden wybitny wynik. To nawet nie jest dobry wynik, który by ją pozycjonował w połowie stawki. To jest raczej dół tabeli pośród tych nowych samochodów, ale jeszcze są auta za nią i też są auta o mniejszych pojemnościach. To tutaj w tej kwestii zapala mi się lampka. Druga sprawa, jaka jest właśnie emisja wspomnianych, wspomnianego dwutlenku węgla. Beczka emituje około stu dziewięćdziesięciu do dwustu szesnastu. Patrząc na trochę większego kompana nowej generacji Mercedesa E czterysta D, Tutaj mamy w sumie porównywalną opcję sto siedemdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt cztery. Zatem o co w tym wszystkim chodzi? Oczywiście, w pierwszej kolejności szacun dla beczki, bo okazuje się, że mimo trzydziestu ośmiu lat na karku jest w stanie powalczyć z nową konkurencją i jak widać ma się jeszcze całkiem dobrze. Ale żeby to miało sens, trzeba tutaj zachować pewnego rodzaju obiektywizm i też podejść ten temat z zupełnie drugiej strony, bo ten eksperyment jest troszeczkę tak jakby hokeistów zaprosić do siatkarzy na jeden wspólny mecz. To nie jest jakby do końca ta sama liga. Oczywiście miejmy świadomość, że to nie była pierwsza beczka z brzegu, ale z drugiej strony, jeżeli porównujemy nowe auta, no to też są to nowe auta, więc też nie są pierwsze z brzegu brane, a nawet jeżeli są, no to są samochody, które no muszą spełniać wszelkie normy emisji spalin, więc tutaj jeden jeden. Z drugiej strony, no tak, mamy z jednej strony poczciwą beczkę, osiemdziesiąty drugi rok, trzysta tysięcy nalotu, silnik dwa cztery, w teorii siedemdziesiąt dwa konie, bo oni do tego eksperymentu dołożyli do niej katalizator, no bo bez tego kata tutaj byłoby dosyć ciężko, więc powiedzmy, że ma jakieś te sześćdziesiąt pięć koni, poczciwe dwadzieścia dwie sekundy do setki i mniej więcej półtorej tony masy. Normalny standard jak na tamte lata. Z drugiej strony mamy, no do czego tu porównać, chociażby do tego wspomnianego wcześniej Mercedesa E-klasy. No silnik już nie wolnosący, a silnik turbo, oznaczenie czterysta D, czyli mamy tutaj trzysta czterdzieści koni, siedemset newtów, jakieś cztery dziewięć do setki i to na dziewięćset i napęd cztery na cztery. No dwie zupełnie różne technologie, no wiadomo, i pod kątem bezpieczeństwa na to można patrzeć, pod kątem technologicznym, jeżeli chodzi o przyspieszenie, naszpikowanie gdzieś tam elektroniką. Więc trudno jeden do jednego porównywać. Bardziej co mnie zaskoczyło w tym wszystkim, to może nie to porównanie, a to, że ta beczka, okej, no powiedzmy, że ma te siedemdziesiąt dwa konie, niech tak fabrycznie zostanie, że pozostawiała w tyle, jeżeli chodzi o normę emisji spalin, samochody z trochę niższą pojemnością, e, a z trochę większą liczbą koni. No bo powiedzmy, że w tej chwili sto koni, no to jest jakimś tam standardem. No to nie jest jakiś samochód, że powiem, ojej, sto koni na lata siedemdziesiąte to to wiecie, był potwór, a w tej chwili no powiedzmy, że jest to normalne gdzieś tam codzienne auto. Więc tak, mam świadomość. Z jednej strony beczka trochę zaszokowała i ten eksperyment pokazał, że mimo tej jakże ładnej konstrukcji tego samochodu można tutaj zaskoczyć. No z drugiej strony też należy na to obiektywnie też w tym wszystkim spojrzeć, ale też z trzeciej strony pokazuje to, w jakim kierunku idzie motoryzacja. Te zdławione pojemności, te duże moce wyciągane z jednego litra pokazują, że Do czasu W L T P było ok, wszystko czysto, ale gdy weszło to W L T P, czyli rozszerzone normy emisji spalin, już się okazało, że pewne parametry trudno gdzieś tam uzyskać producentom, a gdyby to wziąć na taką normalną, codzienną eksploatację, jakieś zwykłe wyprzedzanie na autostradzie, bardziej dynamiczne, a nie takie z oszczędnym gazem, byleby tam za mocno nie nacisnąć, pewnie jeszcze gorzej by to wszystko wyglądało. To też nie jest wina producentów samochodów, niestety. Producenci samochodów tutaj mają najmniej w tej chwili do powiedzenia, chociaż się mówi, że to takie lobby, że to oni się zgadali. Producenci tworzą sobie normy emisji spalin? No nie. Producenci to raczej z tą normą emisji spalin mają problem, bo oni muszą się teraz w głupi sposób do tego wszystkiego dostosowywać i walczyć z tym, jak tutaj zrobić, tak chociażby Mercedes w A-klasie A czterdzieści pięć S A M G, że tam jest dwa litry chyba czterysta dwadzieścia jeden koni i to w jakiś sposób jeździ. Z drugiej strony na to patrząc, no to czemu te duże suwy, które teraz są takie modne, takie popularne, mają wyższą normę emisji spalin? No bo ciężko już w pewien sposób to przeskoczyć i zrobić tam silnik jeden dwa. Z drugiej strony masa tych samochodów robi swoje. Z trzeciej strony ludzie kupując te suwy oczekują też jakiegoś fajnego przyspieszenia, a nie piętnastu sekund do setki. To wychodzi. Ale to jest jakby nadal wszystko wliczone w całą tą politykę eko, z tego względu, że producenci muszą yy, przestrzegać średniej normy emisji spalin w całej swojej palecie wszystkich sprzedanych samochodów. Więc jeżeli B M K jeszcze oferowała w siódemce silnik sześć sześć V dwanaście nie tak dawno, to mogła powiedzieć, możemy sobie na to pozwolić, bo sprzedaliśmy na tyle i trójek, czy chociażby i ósemek, że możemy sobie na to pozwolić, że ta średnia norma emisji spalin gdzieś tam będzie zachowana. Tylko patrząc na tą śrubę, która wejdzie od przyszłego roku, już tak łatwo nie będzie, więc nawet i V osiem pewnie będą znikały. Z jednej strony cieszę się, bo już takie przecieki są informacji, że norma emisji, o czym na początku wspomniałem, Euro siedem, która ma wejść za kilka lat, będzie mniej wyśrubowana pod kątem pojemności. Mam nadzieję, że coś takiego <laughs> będzie. No, sprawi, że te auta w końcu zaczną być normalne i dojdzie jakaś ta technologia, która będzie na to wszystko pozwalała. Ale z trzeciej strony, już tak na finalne podsumowanie. Z jednej strony mamy beczkę okrojoną wszelkiego rodzaju elektronikę, a z drugiej strony mamy samochody naszpikowane jakimiś filtrami cząstek stałych, jakimiś G P F-ami, D P F-ami, katalizatorami nowszej generacji, szynami wtryskowymi, wszystkim czym się da. I to się trochę różni w tym wszystkim, więc tutaj też mi się gdzieś lampka zapala. Staram się tak wypośrodkować i odnaleźć każdą rację z każdej ze stron. I chyba najważniejszy argument jest taki, już na takie samo podsumowanie, że jednak ta beczka, nawet z tym silnikiem, to zrobi cztery razy tyle kilometrów, co nie jedno nowe teraz auto. Smutny argument, ale z tym Wam dzisiaj zostawiam. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej!